Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 13 stycznia 2022 roku, także co dziś mamy eko za 1500, postrach pożeracza za 800, bombowe barwy za 1200, barwny strzelec za 1500, teczorozec za 1500, barwny balon za 1200, czerwona jade za 800, oczywiście z trzema stylami, czyli z niebieskim i halloweenowym, potasjusz skorkus za 1200, Gladius Potasjusza za 500, Nieskończony za 1500, Gwiezdny Grzmot za 800, Wieczny Zero za 500, Dzika Karta za 2000, Gwiazdeczka za 1200, Pompowanko za 500, Papier, kamień, nożyce za 200, Nieustające dabowanie za 500 i Walka z cieniem za 200. I dalej mamy w sumie to, co było, także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie. No i pamiętajcie, widzowie, że sklepy na moim kanale są codziennie. A jeszcze pozdrawiam Toksika, no i ja się z wami żegnam, siemaneczko.